Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Runiczny i dziś chciałem Was zaprosić na następny odcinek Zagrajmy w Space Haven. Co się działo? Troszeczkę sobie polatałem, ale niewiele tak naprawdę zrobiłem. Tutaj dokończyliśmy budowę tego fragmentu, prawie. Zacząłem przenosić pomału ym, tutaj te fotoogniwa, żeby tutaj zacząć co innego robić. Widzę, już kolejne robią, to można kolejne przenieść. Ok. O! I mamy właśnie, to jest bardzo istotny fragment w tym momencie, bo mamy nowy generator, w zasadzie najlepszy generator, jaki jest dostępny. I teraz tak, co możemy zrobić dalej? Zrobiłbym tą stację, nie, moment, wróć, nie stację. Konsolę uzbrojenia, trzeba osłony zrobić, a potem konsolę osłon, a potem konsolę uzbrojenia, żebyśmy mieli osłony, żebyśmy mogli walczyć z piratami. Tutaj planuję przenieść te hangar kapsuł, tutaj jeden, a po drugiej stronie tutaj drugi. A tu będzie jeszcze jedno wejście um, śluza powietrzna X jeden. Tu nie są podłączone jeszcze do zasilania, ale to dlatego... A, ten już można podłączyć. Powiedzmy, jego podłączmy tutaj. W sumie jeden można podłączyć jeszcze tu. Dobra. Skoro jest wolny, to czemu nie? Nie chcę wszystkich naraz przenosić, żeby ich nie obciążać pracą za dużo. Okej. O. Czy wszyscy są? Wszyscy są. Możemy skakać. Skok udany. O, i piraci. No właśnie. Nie mogę z nimi walczyć, muszę ich unikać. Tutaj widzę trochę surowców jest. Ale to nie rozumiem, dlaczego jest tak mało. To jest dla mnie niepojęte. Znaczy, to ma rację bytu, że pierwsza jest większa. No, tu mamy trzy i fajnie. Znaczy pięć, a tutaj trzy może być. Przyspieszmy, żeby było... Jaka jest wydajność? siedemdziesiąt sześć, to pracuje. W sumie można by było to i też przenieść. I to przenieść. I to przenieść. I od razu to przenieść. Tu jeszcze chyba się jedno zmieści. Myślałem o tym, czy by nie zamknąć tego, ale w sumie Nie będę w stanie tego tak ładnie zamknąć, żeby tutaj zmieścić jeszcze dodatkową śluzę. Więc póki co będzie bez, bez tego. Dobra, czyli konsolę osłon zaczynamy. Zrobimy sobie jedną i drugą konsolę, żeby w końcu uzupełnić braki, które są tutaj, bo to mnie troszeczkę irytuje. Tutaj zrobiłem, żeby nie dostarczali prętów energii, a właśnie. Bo ja tak gadam, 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 a trzeba ten generator zrobić. O, w specjalnym miejscu dla niego. Mhm, tu się go podłączę. I w sumie to można... Nie, to będę przenosił tu. Nie będę tego demontować. Chociaż... Nie, na razie tego nie będę ruszał. W pierwszej kolejności zbudujemy tą, tą, ten fragment, a ten fragment zbudujemy na końcu. Zresztą i tak miejsca mam póki co na tyle, że mi nie potrzeba więcej. Te drzwi można stąd zdemontować również. I tak, bo tutaj nie będzie drzwi. Chcę zrobić dokładne odbicie lustrzane tego. Okej, tu buduj. Przenieś wehikuł tu. A tu to mi zdemontujcie. A i to wysoki priorytet. No to macie trochę do roboty. Tutaj szpital fajnie by było postawić. Opróżnij mi to i zdemontuj. O, wróć, nie demontuj. Na razie niech to działa. Ma, masz więcej, większe rzeczy do zrobienia. To. To mi zróbcie w pierwszej kolejności. A to jak się wyczerpie, który za chwilę będzie, już ma zero przecinek dwa pręta, to będzie można... O, można skakać dalej. To będzie się to, rozmontuje się to i tutaj zbuduje się drugi stabilizator kadłuba. Wszyscy są? Skaczemy. Ok, lecimy dalej. Piratów nie ma i bardzo dobrze.
Te badania idą niebotycznie szybciej niż ten generator, no ale to w sumie chyba jest ten, to był chyba najdroższy element do badań, a nie? I jeszcze zagłuszacz jest. Chociaż on i tak jest łatwiejszy. Nie, bo ma dwieście pięćdziesiąt pośrednich, sto dwadzieścia zaawansowanych. No, to ten jest bardziej skomplikowany. Jego zresztą i tak zrobimy na końcu i tak nie mam póki co pomysłu, gdzie go ustawić. Kompletnie, zupełnie nul zero. O, tu już mi rozmontowali, to tutaj można kolejny magazyn postawić. O, tu jest magazyn. Tu nie mogę. O. Mhm, tutaj zaraz będzie gotowy generator. O. I można go połączyć. Teraz tak, tu odetniemy zasilanie. Starczy tyle, ile jest. Podłączymy go dwustronnie tu i tego podłączymy dwustronnie tu. Ok, i myślę, że starczy. Tutaj będzie miejsce na generator osłon jeden, a tutaj na drugi. To ma mniej miejsca niż mi się wydawało, chociaż... Hmm, tu można by było go wtedy postawić. Też generator osłon powinien być na środku. Tylko że ja na środku miejsca nie mam. Chociaż... Jakby go tu postawić, ale to wtedy tu mamy miejsce puste. Nie wiem, co by tutaj w takim wypadku wstawić. Śluza powietrzna. To się tu nie zmieści, to. To można by było postawić w sumie. Hmm. Mnie nie naszło. A gdyby te nie stawiać tu, tylko tu i tutaj faktycznie postawić te generatory, a te promy postawić w tych miejscach, w tych wnękach. Hmm. No, to mogłoby się sprawdzić. Wtedy generator byłby prawilnie na środku.
Tutaj są dwa i tu też są dwa. To zajmuje trzy. Czyli można by było generatory energii, energia, przestawić tu albo w to miejsce. O. I wtedy tak samo przestawimy go tutaj. Tak. I postawimy tutaj. Czyli w takim wypadku źle to zrobiłem tu. Czyli te śluzy powietrzne. No, kawałek będą mieć, no ale trudno. Śluza powietrzna ta. Tu jedno, a tu drugie w takim wypadku. Przy silnikach. Mhm. A tutaj w ogóle cokolwiek wejdzie innego? Na trzy wejdzie. Tutaj są cztery miejsca. Okej. Dobra, przyspieszmy. A... I teraz tak. Tu jest na czternaście. Czyli żeby tu było czternaście, musiałby być dotąd. Bo jest tak, dobra. I teraz tak. Tu są dwie kratki luzu i cztery do przodu. Dwie kratki luzu, cztery do przodu. Tu są trzy kratki do przodu. Ok. Tu jest tak samo cztery do przodu i trzy. I to połączone tu. I tu jest trzy na trzy miejsce. Tak, na jedno działko i trzy na trzy na drugie. Ok. Coś mi się nie zgadza. Ile tutaj jest? dwadzieścia siedem, a tu Jest dwadzieścia, to mamy tutaj nierówne? Nie, pięćdziesiąt cztery. Moment, usuń szkic. Szkic, jeszcze raz. Tu mamy ile? pięćdziesiąt cztery. Czyli dwadzieścia siedem i jest tu. A stąd dwadzieścia siedem jest tu. No, przesunięty statek jest o dwa pola w tamtą stronę. No nic, trudno. Eee, Okej, okay, będzie mi się, będzie mnie to męczyć, no ale trudno. Eee, Okej, to tutaj jest zaplanowane. Dobrze, że w tej perspektywy tego nie widać. Jak zbudujemy kadłub, to to nie będzie aż tak widoczne. Dobra, łącza. Zetnij, zetnij wszystko. I teraz tak. Ojej. To jest za daleko. Tu musiałbyś stać. To podłączmy to z powrotem. Mm, demontuj. Tak. Anuluj. Nie, to. Demontuj. A to przenieść tutaj. Um, energia, energia tu. To tu. I dalej będzie możliwość przejścia, tylko ten będzie po prostu tuż przy generatorze. No trudno. O, widzę, tutaj już dokończyli. Tu jeszcze nie zaczęli. Będziemy mieć dwa wahadłowce. A właśnie. Możemy skakać dalej. Jest tutaj ktoś? Jest. Świetnie. Skaczemy. Coś tu jeszcze ciekawego jest? Nie. Dobra, to skończymy to. I będziemy lecieć, e, zwiedzać dalsze zakamarki galaktyki.
No to dotarliśmy do kolejnego przełomu. Już pokazuję, gdzie jesteśmy. Jesteśmy tutaj. Teraz tak, byliśmy, jak zaczynałem dzisiejsze nagrywanie, byliśmy tutaj. Zwiedziliśmy wszystko, co było przyjemne do zobaczenia. Wróciliśmy do tego rozdroża, gdzie byliśmy. I tutaj przylecieliśmy, porzucono sprawdzić, jaki wrak jest. I okazało się, że tych wraków troszkę tu jest. Proszę ja was, trzy wraki. Dobra, to zbieramy drużynę. Moment. A który to jest etap w tym momencie? Czy wy zaraz tak, wy zaraz idziecie spać. Dobra. Tutaj od razu zleciłem, jak już mi rozmontowali ten generator, żeby drugi stabilizator postawić. On będzie tutaj potrzebny, żeby mieć sto, sto H P-ków, bo póki co mamy pięćdziesiąt H P-ków, no. Jakkolwiek by to nie brzmiało przy statku kosmicznym. Ja tu mam, tak, tu w razie czego mogę też podpiąć, dobrze. Jak my w ogóle z zasilaniem idziemy? Wytwarzanie pięćdziesiąt procent w zasadzie, to można to by w zasadzie zatrzymać. Zobaczymy, jak, jakie to ma wydajność. osiemdziesiąt dwa, dobra. Tu i tu. I w sumie tutaj energia, energia, energia. Można by było postawić kolejny tu. O, kolejny zbudowany. Tu. Tak. O. Tu już miejsca nie mam. No nic, trudno. Tutaj mają wydajność osiemdziesiąt dwa i energii mam, no trochę mi brakuje. Tutaj brakuje mi czego? Aha, zasobów, dobra. Dobra, ekipa. Ruszamy się i skafandry. Jak będę mieć też drugi prom, to będzie można wysyłać... U! Konsola uzbrojenia. I tu mamy system, to jest konsola osłon. Konsolę osłon sobie postawimy tutaj, a tutaj postawimy konsolę uzbrojenia. Wejść do wehikułu. Dokuj. Może zaczniemy od tego największego. Wylądujemy tu.
Zobaczymy, czy będą robaczki. O, i jest kapsuła. To już mi się podoba to. Zaraz sprawdzimy, ale tu chyba robaczków nie ma. Czyli bardzo szybko zwiedzimy sobie tutaj to miejsce. A Mackill, wypuść tego tutaj jego mościa. A kim ty jesteś? Denny. Tu jesteś. Umiejętności. Co ty umiesz? Artyleria i botanika. O, przyda się. Dobra, to pierwszy statek sp- sprawdzony bardzo przyjemnie. A właściwie rzecz biorąc i ujmując, was jest tutaj za dużo, więc ja już tutaj to zlecę ściągnięcie tego wszystkiego. I to samo zrobimy. Hmm. Może zróbmy inaczej. Mobilizacja. Jest zmobilizowany Denny. Też chodź tutaj. Zrobimy w ten sposób, że tak. To zadokujemy od razu tu i zwiedzimy sobie to miejsce. <clears throat> Przepraszam. Muszę obserwować, czy Denny ma odpowiednią ilość tlenu. Dobra, wrócimy tutaj. I Danego zabierzemy na główny pokład. Zobaczmy, jak tutaj będzie. Czy tutaj będą robaczki? No nie zapowiada się. Aczkolwiek też nie sądzę, żeby tu kapsuła była. No. Mhm. Dokuj tu.
Dobra, teraz z powrotem po nich. Chociaż nie, nie, nie chcę tutaj tlenu dawać. Tutaj mi zadokuj. W takim wypadku wychodźcie tutaj, żeby... Tutaj tlenu nie ma. Nie, jest tlen, okej. Dobra, i sprawdźmy sobie od razu jeszcze ten. On też, on tutaj też raczej niewiele będzie mieć. Raczej nie sądzę, żeby tutaj robaczki były, ale zobaczymy. O, nie za szybko. O, też pusto raczej. No dobra. To ja te statki ogołocę i w zasadzie rzecz biorąc, yy, myślę, że na dziś byłoby tutaj to wszystko. Mm, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mm, dajcie znać proszę, czy teraz tak. Jak to skończymy, to lecimy tu. Najprawdopodobniej tu. Chyba że chcielibyście, żebyśmy polecieli tu. To jest system niekontrolowany. A w zasadzie systemy niekontrolowane są. Tutaj jest system kontrolowany przez magnata. O. Będzie trzeba wkrótce też od... System bogaty w zasoby. U, to trzeba będzie też odwiedzić. Gromada systemów gwiezdnych pod kontrolą wspólnoty androidów. Handlarze niewolników, koalicja piratów. No dobra, to nie, to póki co zwiedzamy. Zapomniałem, że jeszcze mamy to jedno do zwiedzenia. Za dziś w każdym bądź razie ja chciałbym wam bardzo podziękować. No i do następnego. Mówił do was Runiczny. Trzymajcie się ciepło. Cześć!